Baran, 21 marca do 19 kwietnia. W nadchodzącym tygodniu poczujesz przypływ energii i motywacji do działania. To doskonały czas na rozpoczęcie nowych projektów lub realizację pomysłów, które od dawna masz w głowie. Pamiętaj jednak o równowadze między pracą a odpoczynkiem. Jeśli podoba Ci się ten horoskop, polub i subskrybuj nasz kanał, aby otrzymywać więcej inspiracji. Byk, 20 kwietnia, 20 maja. Kwestie finansowe i materialne będą istotne w tym tygodniu. Możesz dokonać przemyślanych inwestycji lub napotkać nowe źródła dochodu. Zadbaj o sprawy osobiste i relacje z bliskimi, które mogą wymagać Twojej uwagi. Jeśli chcesz być na bieżąco z naszymi horoskopami, nie zapomnij o subskrypcji. Bliźnięta, 21 maja, 20 czerwca. Twoja charyzma i umiejętności komunikacyjne będą w centrum uwagi. To idealny czas na nawiązywanie nowych znajomości oraz uczestniczenie w spotkaniach towarzyskich. Staraj się być otwarty i elastyczny w podejściu do innych. Polub nas, jeśli nasze porady są dla Ciebie pomocne. Rak, 21 czerwca, 22 lipca. W nadchodzących dniach skoncentrujesz się na introspekcji. Czas na przemyślenia dotyczące swoich celów i marzeń. Możesz zyskać nowe wglądy dotyczące osobistych relacji, co pomoże Ci lepiej zrozumieć siebie i innych. Nie zapomnij subskrybować, aby otrzymywać więcej aktualizacji. Lew, 23 lipca, 22 sierpnia. To tydzień, w którym Twoje ambicje mogą przyciągnąć uwagę wpływowych osób. Dobrze przemyślane decyzje zawodowe mogą przynieść wymierne korzyści. Staraj się także być wsparciem dla bliskich, co wzmocni Wasze relacje. Rozważ polubienie naszego kanału, by nie przegapić kolejnych horoskopów. Panna, 23 sierpnia, 22 września. W tym tygodniu porządkowanie spraw osobistych, zawodowych i domowych przyniesie Ci ulgę. Zmiany organizacyjne mogą zwiększyć Twoją efektywność. Pamiętaj o relaksie. Czas dla siebie jest równie ważny. Jeśli potrzebujesz więcej porad, zachęcamy do subskrypcji. Waga, 23 września, 22 października. Twoje relacje z innymi będą kluczowe. Ustal priorytety i bądź gotów.